Witam, z tej strony Rafhart. W dzisiejszym odcinku testy chemii Liquid Mask od Ammo z dopiskiem Ultra. Jest to preparat, który ma 40 ml, plastikowa buteleczka, plastikowy korek, który się dość trudno otwiera. Zaraz jeszcze. No tak, nie mogę tego otworzyć, ale zaraz posłużę się tutaj nożykiem. Być może dlatego, że on jest tutaj dość, o właśnie, jeszcze nie. Być może on tutaj nam bardzo zasechł. Zaraz sprawdzimy to. Ok. No, trzeba mieć siłę. Zaraz to otworzę. Nie wiem, czy słychać. <laughs> Miał być test chemii. A okazuje się, że chyba chemia umarła. Chociaż w środku coś jeszcze jest. Dobra, popróbuję to otworzyć. Nie daję rady, wyobraźcie sobie. Jest. O! O! Okej, idzie. Idzie, ale <laughs> taki surprise. No zobaczcie, już tutaj dlatego. Po prostu tutaj się zakleiło, zassało, muszę to oczyścić. No, zapach taki sam jak reszty tego typu płynów, czyli taka krowia kupa. Jak ktoś nie wąchał krowiej kupy, to zapraszam serdecznie na wieś. <laughs> Może powąchać. Nie no, żarcik. Dobra. Dlaczego w ogóle to? Ponieważ wykonuję w tej chwili F-15, jajko i potrzebowałem właśnie jakiegoś tutaj maskolu, żeby zamaskować pana ludzika. W instrukcji jest napisane, że po 20 minutach on tutaj jak gdyby ten płyn stwardnieje i będzie można go... O, dobra, tak żebyście to widzieli, może będę robił. Postaram się. Nakładamy przy pomocy wykałaczki, to chyba najprościej, najlepiej jest. Oczywiście całość jest wykonywana z metra znowu, więc tutaj nie patrzcie na moją dokładność, bo tak jak powiedziałem, żeby to dobrze pokazać, to muszę to robić w ten sposób. Nie znalazłem innego sposobu, żeby umieścić kamerę z góry, to też tak nie zawsze to dobrze wygląda. Tutaj jak gdyby w tej pozycji powinno być ok.
Dobra, teraz jeszcze tą maskę musimy zrobić. Ta maska zgodnie z instrukcją też powinna być zielona. Dobra, ok. Tu mamy dobrze. Tu mamy dobrze. I teraz z tej strony jeszcze. Ok, dobra. Tutaj jest jakieś zapięcie jeszcze. Pod spodem też musimy to zrobić. Ok, dobra. Nie wiem, czy nie za bardzo, ale spróbujemy. Będzie dobrze. Już tutaj widać, że troszeczkę zasycha. Tu nam zostało jeszcze. Generalnie musimy go tutaj całego zamaskować. Liquid, fluid. Dobra, mniej więcej, bo to i tak jest taki, wiecie, no, pokazowy model, więc tutaj pokazuję, jak to wygląda. Były problemy z odkręceniem, tak jak widzieliście. Zapach taki sam jak innych.
Udało mi się znaleźć miejsca w twojej okolicy.
Świetnie. Cudownie. Asystent Google jeszcze się włączył. Mam nadzieję, że tego nie słyszeliście. Okej. Dobra. I teraz czekamy 20 minut i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Znaczy, no czekamy, no. Czekamy, aż wyschnie. Zobaczymy, jaki będzie miało kolor. I czy nie odejdzie razem z farbą, która była położona. Dobra. Tak jak widać na załączonym obrazku, tutaj maskol ściemniał. Ja w tej chwili przygotowuję farbę, którą pomaluję kask. Tutaj albo hełm, znaczy nie, to jest raczej kask lotniczy. I później będzie jeszcze malowana, ale to już chyba z ręki będę malował tutaj tą szybkę. Dobra. Teraz możemy malować, tutaj już się nie martwiąc o to, że gdzieś coś nam ucieknie.
Gdzie coś tutaj zabrudzimy, zamalujemy, nie na odpowiedni kolor i tak dalej. Tu jest całkiem spoko. Może tak. Dobra, jest pomalowane. Tadam! Oczywiście szybka jeszcze będzie na czarno zrobiona. Dobra. Jeszcze możemy dać kapkę rozcieńczalnika. Malujemy tutaj 36 118 AK Series. Tak, według instrukcji tutaj już nie będę nic cudować. Jakiś tutaj. Ale jest chyba dobrze zrobiona całość. O, dobra. I tak zostawiamy, niech sobie to spokojnie wyschnie, a ja muszę wyczyścić aerograf. I zaraz będziemy, jak to wyschnie, podejrzewam, że 2-3 minutki, dobra, do 15 minut i będziemy ściągać maskol i zobaczycie, jak to się zachowało, czy to jest ok, czy nie jest ok. Ok, więc w tej chwili, o, już widać. Nie, nie. <laughs> O, dobra, słuchajcie. Rapapapa, tutaj jakieś takie, co tutaj gdzie mi nie doszło, to pojawiły się jakieś takie rzeczy, ale ogólnie jest zdjęte, elastyczne, takie spoko, całkiem spoko, poza zamykaniem, tak jak widzieliście, więc macie tutaj taki mini test tego, jak się maskol zachował.
To jeszcze można by było pokusić się o to, żeby tutaj jeszcze te fragmenty pościągać, ale jest ok, jest ok. Tak jak powiedziałem, no to jest takie próbne, bo ja tutaj to robię z dość dużej odległości, więc trudno mi tutaj to zrobić. Tutaj bym musiał jeszcze jakiś, nie wiem, cielisty chyba kolor dać na tył. Tutaj jeszcze, o, tu wykałaczką porobiłem, to troszeczkę zeszła farba i tyle. Znaczy w sensie możemy się umówić, że nie mył szyi. Tutaj dobra, już nie cuduję, bo to farba jeszcze jest świeża, ale okej. Myślę, że nakładanie jest w miarę dobre, ściąganie też, tylko ten minus za to, że nie mogłem tego odkręcić i nie wiem, czy to będzie wysychać, czy nie będzie wysychać. Czy słabo dokręcone było albo coś. No w każdym bądź razie za otwieranie taki minusik, reszta jest ok. Sami widzieliście, jak to się przedstawia tutaj. Tworzy to gumę dosyć taką rozciągliwą, ale nie zebrało z sobą farby, więc jest ok, a farba też nie jest jakaś super przylegająca, bo to była taka do malowania pędzlem, więc oceniam to dobrze. Dobra, taki teścik króciutki. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku.